Ford Transit Custom 2.0 diesel 2020 rok. Dzisiaj Transit Custom, wymiana alternatora. Jest tutaj. Tu trzeba porozbierać filtry, węże. No nic, bierzemy się za to. Najpierw odpinamy akumulator, który jest tutaj pod fotelem. Najpierw wykręcamy tą rurkę. Tutaj jest śrubka na Torxa. Teraz wyciągamy cały filtr, obudowę filtra powietrza. Odkręcamy tutaj, ściągamy tego węża. Tu musimy odpiąć ten moduł, bo filtr wyciągamy na zewnątrz. Tu są takie klipsy. Na tej zasadzie tu jest drugi. Tutaj ściągamy przewód i odpinamy przepływomierz. Tutaj na trytytce jest, to się chyba wyciąga całe. I tutaj kostka, takie szare musimy cofnąć do tyłu. Gdzieś ją tam sobie lokujemy. I teraz filtr do góry z takich tutaj mocowań. O, jest. A tutaj jeszcze jakiś czujnik. Odpinamy to i kostkę. Kostka odpięta. I wyciągamy cały filtr. No, gdzieś jeszcze coś trzyma delikatnie. A, ten czujnik trzeba też odkręcić, albo węża tutaj zdjąć, bo to trzyma, nie zauważyłem. Czujnik odkręcony i wyciągamy filtr na wierzch. Tutaj sobie wypinamy zawleczkę.
Zawleczka wyjęta. Odkładamy. I teraz to sobie wyciągamy. A, tam jest jeszcze druga zawleczka. No dwie zawleczki to jest. Ale trzeba to sobie wyjąć, żeby to sobie gdzieś ładnie odchylić. Jest druga zawleczka. I teraz to sobie odchylamy. Gdzieś możemy sobie to złapać, żeby się trzymało. I teraz odkręcamy tego węża tutaj, żeby tu nam zszedł. I tutaj, o, tu już nie ma śrubki, widzę. I on nam się powinien odchylić gdzieś na bok. Dobra. I wąż odkręcony. Na razie go tutaj zostawię. Tam na dole go nie będę odkręcał, chyba że później, że będzie przeszkadzał jakoś bardzo. A na razie, o, albo w ten nawet sposób na razie. Tutaj sobie zatykamy ten wlot, żeby nic nam tam nie wpadło. Tutaj sobie też tego węża złapałem trytytką, żeby się tak odchylił fajnie. On tutaj jest na harmonijce, więc nic mu się nie stanie. No i mamy alternator tak w miarę na wierzchu. Na pewno trzeba będzie to wypiąć. Teraz sobie podepnę elektrykę. Tutaj mamy kostkę. O, mi niechcący wyszło całe, potem to włożę. I teraz naciskamy tu i wyciągamy kostkę. Gdzieś ją sobie tu plątamy, żeby nam nie przeszkadzała. I teraz tutaj odkręcamy ten przewód na trzynastkę nakrętkę. O, przewód odkręcony. Też go sobie gdzieś tam odkładamy na bok, żeby nam nie przeszkadzał. Chociaż tutaj nie powinien.
No i teraz ściągamy pasek. Tu mamy napinacz. Za tą śrubę, którą zaznaczę, napinamy i ściągamy pasek. Musimy sobie zapamiętać, jak on jest założony, albo sobie to gdzieś narysować na kartce, porobić zdjęcia. O, i tu jest na klucz 15. I tak jakbyśmy dokręcali, jak widać, pasek się zwalnia, robi się luźny. Możemy sobie go tu zrzucić na alternatorze albo zablokować napinacz. Zaraz to spróbuję zrobić. O, udało mi się go zablokować tak od góry. Jak widać, tutaj jest dziurka, tam włożyłem takiego imbusika i trzeba trafić tam w drugą dziurkę. Ja tego nie widziałem.
Po omacku to zrobiłem.
O, nie uda mi się tego pokazać. Trafiłem i pasek mam luźny. Łatwiej będzie założyć potem pasek, jak zablokujemy napinacz. I mam odpięty akumulator, więc pasek zostawiam w ten sposób. Nikt tu samochodu nie odpali, bo lepiej ściągnąć pasek, że jakby ktoś odpalił autko, to żeby nie wciągnęło go gdzieś. Ale tu mam odpięty akumulator, ja zabiorę kluczyki, więc nikt tego nie odpali, rozrusznikiem nie zakręci. I teraz przechodzimy do demontażu alternatora. Z tego co widzę, to jest tu jedna śruba i tutaj druga. Odkręcamy i sprawdzamy, czy wyjdzie. Myślę, że chyba jest tylko na tych dwóch. Jest przykręcony na śruby na klucz 13. Ta górna musi być na głęboką nasadkę, bo tutaj wystaje szpilka. I odkręcamy te dwie śruby, tą i tą. Dolna śruba odkręcona. Tutaj jeszcze zabezpieczamy tą rurę. Zapomniałem o tym, teraz zabezpieczyłem, żeby nam też nic tam nie wpadło. I teraz górna śruba.
Tej górnej nie trzeba całej wykręcać, tylko wystarczy poluzować i on powinien wyjść do góry. Ale siedzi dalej mocno, więc wykręcę ją całą, żeby to sobie łatwiej wyjąć. Potem najwyżej ją troszkę wkręcę i włożę tak jak się powinno. Znaczy, tak też nie jest źle. Śruba odkręcona. I zrywamy alternator. Delikatnie, też nie za mocno, żeby nie pękło, bo tutaj zapieramy o ten uchwyt. Ale tutaj, jak widać, delikatnie idzie. Dobra. I mamy alternator wolny, trzeba go tylko obruszać, żeby wyszedł tutaj z tych dolnych, z dolnego uchwytu. Jak widać, wychodzi bez większego problemu. Tutaj ma uchwyt. Tu potem trzeba cofnąć tą tulejkę, żeby nam tam lekko wszedł i śruba ją dociągnie z powrotem, bo tak to się będziemy musieli szarpać, żeby tam trafić. Te dwie tulejki trzeba cofnąć. Tu widzę, jest z rolką. No i teraz jadę go zregenerować, naprawić. No zobaczymy, co tam się zepsuło. I alternator mam już po naprawie. Teraz muszę cofnąć te tulejki. Zapomniałem tam powiedzieć, żeby mi cofnęli. Też tak na szybko było wszystko. Więc musimy sobie tak, bierzemy tą śrubę mocującą. Potrzebujemy takiej tulejki, żeby ta tulejka zmieściła się w nią. Tu akurat dobrałem klucz 21, wejdzie śmiało. Tutaj mam taką dłuższą, ale nie chce mi przejść śruba, bo jest dość gruba, więc wziąłem sobie płytką 21, przechodzi tu bez problemu. Tutaj wziąłem jakieś takie rzeczy, które miałem na samochodzie. Wkładamy tak i musi nam tu wystawać śruba. I jeszcze gwint musi wchodzić tam daleko, żeby było jak wciągnąć tą tulejkę. I teraz od drugiej strony, nie od tej, której montujemy, tylko od tej wkręcamy tą śrubę z tymi moimi adapterami.
Akurat takie rzeczy znalazłem na samochodzie, więc je wykorzystam. Dobra, jest opór. Bierzemy teraz klucz 13 na grzechotce na dokręcanie. Spróbuję ustawić jakoś kamerę. O, mamy kadr w miarę. I teraz dokręcamy tą śrubę i ta tulejka się cofnie. To naprawdę niedużo trzeba. O, słychać jak strzeliła. Nie wiem, czy na filmie było widać, ja widziałem, jak się troszkę wciągnęła. To naprawdę nie trzeba dużo, żeby tylko delikatnie milimetr, dwa się wciągnęła. Odkręcamy. I to samo robimy z drugą tulejką. Dokręcanie. O, strzeliła. Wciąga się. Widzę, o, teraz to nawet sporo się wciągnęła. I mamy tulejki cofnięte. O, i teraz z tej strony widać, że się cofnęły. I teraz idziemy z alternatorem do auta i wkładamy. I teraz wstępnie zakręcamy tą górną śrubę. A, przeczyszczę ją w sumie troszkę, bo widzę, że jest zardzewiała. No i śruba przeczyszczona. Wstępnie ją wkręcamy. O, wystarczy. I teraz go montujemy. I jak widać było przy wyciąganiu, on tu bez problemu wchodzi. O, i teraz wkładamy w ten sposób i wieszamy na tej śrubie. O. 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 W ten sposób. I teraz musimy dołem trafić, żeby on sobie tam doszedł. O, jest. I teraz dzięki cofnięciu tych tulejek On tu nam wchodzi luźno. Nie musimy go na ten dolny uchwyt wpychać. I łatwiej nam będzie trafić tą śrubą, żeby tam przeszła nam na wylot. O, nie pasuje to, więc sobie troszkę odchylam. Manewruj, o, jest. I skręcamy. Złapało. O. I teraz skręcamy go i te tulejki się automatycznie dociągną przy skręcaniu. No i alternator przykręcony. I teraz założę sobie pasek, bo jest do niego dostęp. Napinacz mamy zblokowany, więc założymy go sobie bez problemu ręką. Nie wiem, czy coś tu będę w stanie nafilmować. Alternator. Nie, pompa klimy najpierw od dołu, żeby załapało. O, jest. Gdzieś mi chyba krzywo podszedł. To jest ok, to jest ok. O, jest. Tam na klimatyzację troszkę nie naszedł, trzeba to poprawić, trzeba zweryfikować, czy na koło pasowe dobrze naszedł. Naszedł ładnie na koło, na klimatyzację. A, tutaj jeszcze jest drugi pasek, więc żeby go wyciągnąć całkowicie, trzeba by ten pasek drugi zrzucić. Więc najlepiej to sobie zrobić tak, jak ja zrobiłem. Zdjąć tylko z alternatora i wystarczy. No i teraz zakładamy pasek tutaj na tą rolkę. O, jest. No i teraz trochę napinamy napinacz, wyciągamy tego imbusa i pasek jest napięty. No i pasek założony. Weryfikujemy, czy na wszystkie koła dobrze się ułożył. No i teraz skręcamy ten pozostały osprzęt. Skręcamy tutaj elektrykę.
I wszystkie te pozostałe rzeczy. No już nie będę tego filmował, bo tak jak rozbieraliśmy, to w odwrotnej kolejności składamy. Chyba że coś się pojawi, jakiś ciekawy temat, to coś nagram. No tutaj musimy pamiętać, żeby włożyć to czerwone zabezpieczenie do tej kostki. Jest. Zakładamy kostkę i potem to czerwone wciskamy, żeby ona była zabezpieczona. O, kliknęła, więc wpychamy to czerwone zabezpieczenie. Ono zabezpiecza, żeby się nie wypięła. Ona i tak by się nie wypięła, ale o, jest. Ale jest wtedy podwójne zabezpieczenie. Dobra, prąd skręcony. Tutaj zakładamy tą gumę. No i teraz reszta tych rzeczy. O, tutaj ten kabelek, pamiętamy zapiąć, żeby się gdzieś tu nie plątał. Tak jest oryginalnie, więc tak niech zostanie. Zakładamy węża, a tylko musimy pamiętać, żeby tu trafić na tą śrubę, której brakuje już. O, najpierw tam trafiamy w otwór. O, tam trafiony w otwór i tu zakładamy. O. I tu dobiorę jakąś śrubę, przykręcę to, żeby to się trzymało. No i skręcamy teraz tą opaskę. I teraz wkładamy filtr. Tutaj mamy takie widełki, które muszą trafić na tą gumę. Tutaj musi wejść ta rurka. No i potem te dwa zapięcia tutaj. Tak bardziej z ukosa to wkładam. O. Jest. O. O, wsunął się tam ładnie. A, tu wyszło z całą gumą. Muszę najpierw gumę wyjąć z tego, włożyć ją tu i potem dopiero go zatrzasnąć. O, ten moduł musimy wziąć tutaj do góry. O, przed zapięciem filtra. O, jest.
O, wszedł tam ładnie. Przykręcamy tutaj ten czujnik. W sumie tej kostki nie trzeba było odłączać, tylko wypiąć tutaj z tego klipsa, bo to i tak jest jedna całość tutaj. Więc o, zapinamy. To jest śrubka na ósemkę w tym egzemplarzu. Tutaj zapinamy tego klipsa. O, jest. Dokręcamy tą śrubkę. No i wszystko poskręcane. No i teraz zakładamy akumulator i odpalamy, robimy test. Tutaj do podpięcia akumulatora musimy sobie fotel na maks do przodu przesunąć i położyć oparcie. I tutaj mamy klemę. Zakładamy ją, skręcamy tą śrubką. No i klema zakręcona. Tutaj taki kawałek obudowy odpiąłem i podniosłem. O, jest. Tu jeszcze kawałek jest takiej zaślepki. O, przesunął się ten kabel i nie mogłem dopiąć. O, tutaj mamy takie wystające, muszą trafić tutaj. O, jest. Jest. No i teraz cofamy fotel. I gotowe. Alternator wymieniony.